Witajcie, drogie lwy, to jest czytanie dla Was na miesiąc mm, sierpień. Yy, zaczynacie swój sezon słoneczny, urodzinowy. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Niech Wam się darzy, kochani, najlepiej i najpiękniej. Zobaczmy, jaką macie mm, runę na ten miesiąc. Berkana. Hmm, hmm. Dla niektórych jest to upiększanie domu, przeprowadzki, remonty, modernizację, udoskonalenie otoczenia wokół Was. To jest piękna energia żeńska, która będzie Was otaczać. Dużo takiego ciepła, miłości, harmonii i ogólnie takiej bardzo przyjemnej atmosfery wokół Was, tak? Widać, że ten sierpień będzie naprawdę takim czasem spełnionym. To są też nowe początki, to są dla niektórych być może narodziny dzieci, nowe relacje, nowe projekty w Waszej pracy lub w ogóle po prostu nowe zadania w Waszym życiu, ale wkroczycie w nie z taką ogromną radością, empatią i zadowoleniem. Ta karta zapowiada, kochani, obfitość. I to jest bardzo y, dobry znak. Odnowę w niektórych y, dziedzinach życia, w których do tej pory może być był zastój, może były jakieś braki. Ta karta na, na pewno mówi o wzroście, o obfitości, o dobrych czasach, o dobrym flow, które nadchodzi do Waszego życia. Tutaj też bardzo silne tematy są rodzinne, gdzie jest dużo ciepła, dużo zrozumienia. Ogólnie taka domowa atmosfera bardzo, bardzo przyjemna. Zobaczmy w takim razie energie ogólne dla tego miesiąca dla Was. Co tutaj jeszcze się wydarza? O, dwie karty wyszły dobrze. No właśnie, cesarzowa, czyli dokładnie powtórzenie energii runy Berkana. Cesarzowa to jest właśnie płodność, to jest obfitość, to jest komfort, to jest bezpieczeństwo, to jest takie poczucie spełnienia, tak?
zadowolenia. Bardzo też silna karta, jeżeli chodzi o sprawy wasze materialne. Do tego mamy świat. Pewne rzeczy trudne się kończą. Rozpoczynacie nowy cykl, który wchodzicie z ogromną energią, nadzieją, wiarą, że oto się otwierają nowe drogi, nowe możliwości, nowe początki, obiecujące bardzo, bardzo wiele. W jakiej energii wy będziecie, kochani moi, w tym czasie? No fantastycznie. No pełni nadziei, zadowolenia, ym, takiego podekscytowania nową przygodą, nowymi początkami, ym, odnowa waszych sił witalnych, tak? Ym, nowe początki. Po prostu będziecie czuć się, y, że oto przekręcacie jak gdyby kartkę w księdze waszego życia i możecie zapisywać ją po swojemu, przyjmując wszystko, co do was przychodzi nowe, jako doświadczenie ekscytujące, radosne, ciekawe, nęci was przygoda, nieważne jaki będzie wynik, jaki będzie cel, ale rozpoczęcie już tej przygody jest niezwykle dla was fascynujące i radosne. Co w takim razie trzeba by było przepracować w tym miesiącu, co jest waszym wyzwaniem? Dziewięć kielichów. Kochani, no po prostu pielęgnować tą radość tych dziewięciu kielichów. To jest ogromne szczęście, to jest obietnica od wszechświata, że wasze życie będzie się w sierpniu układało bardzo bezkonfliktowo, że będziecie doceniać czas teraźniejszy, tu i teraz. Być może będziecie się spotykać ze znajomymi, być może będziecie uczestniczyć w jakichś imprezach, będziecie oczywiście błyszczeć, będziecie zadowoleni, że jesteście wśród ludzi, którzy sprawiają wam radość i, i dają wam wsparcie swoją obecnością. Dziewięć kielichów to jest obietnica też samospełniających się marzeń. Wszelkie sprawy, które będziecie załatwiać, będą wam bardzo, bardzo łatwo się rozwiązywały jak gdyby same, tak? Ludzie będą wokół was bardzo życzliwi. Co w takim razie przychodzi jako najbliższa przyszłość? Mamy diabła. Dopowiemy sobie do tej energii, co on wam obiecuje. No świetną współpracę, kochani. Świetną współpracę. Um, możecie poznać też kogoś w tej pracy, kto was zafascynuje seksualnie, erotycznie, fizycznie. Um, Jeżeli chodzi o pracę, to praca na pewno będzie się układała bardzo harmonijnie. Będziecie pracować nad jakimś projektem w grupie ludzi, którzy, którym zależy na tym, aby wykuć, wypracować jak najlepsze efekty, jak najlepsze standardy. No super. No to dopowiedzmy jeszcze do finansów, jak już tu jesteśmy. Kochani, niespodzianki, jakieś oferty, które spłyną po prostu jako no zaskakująco wręcz dla Was, które przyniosą Wam ogrom radości. Mamy jeszcze słońce do tego, czyli sukces, zadowolenie, radość, rozpalenie, pobudzenie Waszej witalności, chęci do pracy, chęci do zarabiania, do działania. Będziecie widzieć, że to ma sens i że to przynosi ogromną radość dla Was, tak? No to zobaczmy, co w takim razie w Waszych relacjach. Tu będą jakieś decyzje do podejmowania, w lewo czy w prawo. Jak tutaj ułożyć swoje relacje, aby odzyskać energię, którą wkładacie w dany związek, w daną relację. Czy jesteście zauważeni, czy ktoś widzi, ile wam, jak wam zależy na tym, żeby tutaj było harmonijnie i w balansie ta energia przepływała. Nie macie pewności albo nie będziecie mieli pewności, czy tak jest. Będziecie się zastanawiać, czy to jest widoczne. Jaka jest rada, jaka jest wskazówka. Nie dawajcie wszystkim ponad miarę, tak? Za wszelką cenę. Zostawcie coś dla siebie. Um, bo może macie zbyt wielkie oczekiwania albo zbyt dużo wkładacie w jakąś relację i nie widzicie efektów, że ona przynosi jakikolwiek zwrot, tak? Ale praca się opłaci, bo mamy tutaj sześć buław, czyli będziecie zauważeni, będziecie docenieni, będziecie oklaskiwani, będziecie, ktoś się bardzo wami zachwyci, waszym światłem, waszym działaniem, waszą pracą, waszym zaangażowaniem. Um, bardzo jest tutaj ta praca z tym, z tą relacją powiązana. Być może ktoś pozna z was kogoś w pracy yy, i yy, no, będzie miał dylemat, czy to jest zauważalne, czy te wasze mm, inicjacje, flirty chęć właśnie poznania kogoś, zauważenia, czy one będą miały jakieś przełożenie. Będą miały, kochani, na pewno będą miały. Ym, dobra, praca, finanse mamy. To zobaczmy jeszcze, y, czego na pewno nie robić w tym miesiącu, dobrze? Czego w tym miesiącu nie robić? Czemu nie poświęcać swojego czasu i swojej energii? Mhm. Mm. Mam wrażenie, że tutaj jest taka wskazówka dla Was, żeby nie spowalniać czegoś przede wszystkim, żeby nie, nie cofać się w jakichś inicjacjach, czy w pracy, czy w związkach, czy w relacjach. Nie wracać też do przeszłych związków i relacji, które mogą rzutować na to, co się tu przed wami otwiera. Nie wracać do spraw, które być może w przeszłych związkach były trudne i musieliście się w jakiś sposób od tego odciąć, a jednak to jeszcze w was kiełkuje, albo nie kiełkuje, tylko właściwie się jątrzy i trzeba byłoby tą przeszłość już definitywnie zamknąć, tak? I nie działać według schematu, którego byliście udziałem w poprzednich relacjach. To jest bardzo ważne. Zobaczmy, jakie macie szanse i potencjały lub zagrożenia na ten miesiąc, lub ostrzeżenia. Bardzo jestem ciekawa, co tutaj nam wyjdzie. Koło fortuny. No właśnie, nie załamywać się tym, że może być jakiś przestój, może być jakiś bezruch, może być jakieś przyhamowanie energii, tak? Bo to ma chyba jakiś swój cel i jakieś, jakieś swoje wyjaśnienie, ale w późniejszym czasie będzie miało to swoje rozwiązanie. Z jakiegoś powodu to jest ważne. Nie przyspieszać spraw, nie decydować wóz albo przewóz, nie opierać się na starych schematach myślenia i, i starych schematach też pozyskiwania swoich przyjaciół czy osób nowych w relacji. To muszą być zupełnie nowe standardy, kochani. To na pewno.
No dobra. Co w takim razie chciałoby Wam dodać górne, wyższe energie? Co one by chciały Wam przekazać? Hmm, pięknie. No właśnie, zamknij przeszłość, przestań być roszczeniowy, nie dramatyzuj, dostrzegaj tych cudownych ludzi, których masz wokół siebie, którzy twoją, tworzą Twoją rodzinę. Mogą tworzyć de facto Twoją rodzinę z krwi, ale mogą też tworzyć Twoją rodzinę jako Twoi przyjaciele, którzy Cię wspierają, którzy Cię na pewno lubią, szanują, kochają. I na tym skup swoją uwagę, na tej grupie. Tu macie też grupę, tu grupę. Coś nowego, co otworzy się przed Wami, na pewno będzie miało piękne przełożenie w przyszłości. Pielęgnujcie te relacje. Nie martwcie się, że coś jest, że tak powiem, jeszcze niewidoczne, jeszcze nie do końca sprecyzowane, bo widocznie ten sierpień nie jest jeszcze czasem finalizacji pewnych rzeczy, ale cieszcie się tą przygodą, tymi nowymi wydarzeniami w waszym życiu. Cieszcie się każdym etapem tej przygody, tej podróży. Dostrzegajcie wszystko wokół tu i teraz. To jest bardzo, bardzo ważne. To będzie was budowało i to będzie sprawiało, że naprawdę będziecie się czuli bezpieczni, fajni i w ogromnym takim, no, obfitości i zadowoleniu z tego, co się wokół was dzieje, tak? Dobra, to w takim razie zobaczmy, jaki będzie wynik i wyjście z energii sierpnia dla was. No właśnie, jakieś uwolnienia, kochani. Być może zmienią się wasze stereotypy myślenia na temat pewnych spraw, czy to relacyjnych, czy to zawodowych. Poczujecie, że nareszcie pęta pękają, że sprawy przybierają bardziej aktywny tryb, że nareszcie nie macie takiego poczucia, że nic od was nie zależy, tak? Poczujecie, że sprawczość, poczujecie absolutnie chęć do działania, radość z życia, będziecie czerpać garściami, będziecie poznawać nowych ludzi i w pracy lub w relacjach. Będziecie się przyglądać tym osobom, będziecie je obserwować, jaki mają do was stosunek, jak się zachowują. I w tym wszystkim będzie bardzo, bardzo dużo takiej energii duchowej wyższej, tak?
Też jest tutaj zapowiedź jakiejś przemiany duchowej waszej wewnętrznej, co jest bardzo ważne. Pod spodem mamy, kochani, waszą energię, moc, siłę, która zapowiada powrót do witalności, do dobrego samopoczucia, do poczucia pewności siebie, odzyskanie poczucia własnej wartości. Więc bardzo, bardzo dużo tutaj takich fajnych obietnic jest dla Was w sierpniu. Zobaczmy, co tutaj jeszcze chce być powiedziane. Czas relaksu, czas odpoczynku, czas spokoju, ale też takiego głodu i chęci, co tutaj będzie dalej, tak? Ogromna ufność i zaufanie, że wszechświat z Wami współpracuje i że w jakiś sposób Wasze sprawy, te, na których Wam zależy, to jest czytanie ogólne, więc nie będę precyzować, czy to dotyczy relacji, czy pracy, ale na pewno te sprawy ruszą do przodu. Fajny czas, spokojny czas, bezpieczny, komfortowy, pełen obfitości, fajnego przepływu energii, takiego flow i w pracy, i w relacjach. Naprawdę nie przejmujcie się, jeżeli coś przystopuje lub nie będziecie mieli konkretnych sygnałów od tej osoby, czy ona jest Wami zainteresowana, czy nie. Będziecie zauważeni, na pewno będziecie zauważeni. Dobrze, to zobaczmy w takim razie jeszcze, jakie macie tutaj boginię, jaką z kart wyroczni, która Was poprowadzi przez ten miesiąc, w jakiś sposób będzie Wam towarzyszyła. <laughs> Patrzcie, cuda. I mamy Maryję. trzydzieści trzy, szczęście. Naprawdę, kochani, bardzo fajny czas ten sierpniowy dla Was. Już sama cyfra trzydzieści trzy zapowiada no, naprawdę czas obfitości. Nie ma co tutaj... Zobaczycie jakiś taki boski, boski palec, który będzie działał na waszą korzyść i w waszym imieniu, tak? Zwracaj też uwagę na takie szczególne zbiegi okoliczności, które już być może miały miejsce w twoim życiu. Ta energia próbuje ci zwrócić uwagę na to, żebyś też dostrzegł cuda, które się działy w twoim życiu, żebyś je uhonorował, Bo wszechświat chce ci okazać wsparcie, prowadzić cię, okazać ci miłość, pokazać świat w pełnych barwach, w pełnych kolorach. Pamiętaj, lwie, że ty jesteś odpowiedzialny za rzeczywistość, jaką tworzysz wokół siebie. Jesteś odpowiedzialny za myśli, którymi karmisz swój umysł i swoją duszę. Jesteś odpowiedzialny za emocje, którymi się karmisz i przekonania, którymi obsiewasz właśnie to pole marzeń, tak? I pamiętaj, że cuda są niezbitym dowodem na to, że z niezrozumiałego, niewidzialnego świata kiełkuje życie, które nie potrzebuje żadnego racjonalnego wytłumaczenia. Po prostu. I ty sam też możesz tworzyć cuda. Nie potrzebujesz żadnego impulsu, ani dowodu na to, że ani chłodnej kalkulacji. Oczekuj cudów, um, otwórz się na cuda i zobaczysz, że twoje życie um, naprawdę nabierze um, takiego kształtu, um, o jakim marzysz. Hmm? Super, to pięknie. To wszystko dla Was, kochani. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, życzę pięknych doświadczeń i doznań w sierpniu i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.